Słuchajcie, dziewczyny, chłopaki, słuchajcie, ogłaszam niniejszym uroczysty początek lata. Zaczyna się od nocy Kupały. Cudawianki. Cudawianki, sobótka, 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 dzień jest długi, noc krótka. Szukajcie kwiatu paproci, kwiat paproci. Paproć nie ma kwiatów, tylko kubki zarodni. Lato również zaczyna się od Wigilii narodzin świętego Jana Chrzciciela. Można sobie wybrać jedno albo drugie. To tak opcjonalnie, ale termin jest ten sam. Ponieważ <laughs> chrześcijanie zerżnęli od pogan przesilenie. Cudowne, czarodziejskie, letnie przesilenie. No i przesiliło się, więc ogłaszam koniec lata. Jak to koniec? Dopiero się zaczęło, to już koniec? No tak, ale jak się zaczęło, to zaraz się skończy, nieprawdaż? Zacznie się jesień i się skończy. Wiosna się zacznie i też się skończy. Przyjdzie lato i znów to samo. O, skończy się. Co za nuda, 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 nuda. I tak całe życie. Zacznie się i skończy. A moi przyjaciele Max, Moritz und Ignaz mają takie powiedzenie. Nie zaczynaj, nie będziesz musiał kończyć. Prawda? No.